Misja osiemdziesiąta dziewiąta Two Towers, czyli dwie wieże. To startujemy. No i co mamy tym razem? Pomarańczowe dyskietki. Tam jakieś piorunki. Widzimy też dalej jakieś nożyczki sobie chodzą. Od czego by tutaj zacząć? No niech będzie, że pójdziemy sobie w dół. Możemy zebrać tą spinkę. Więcej spinek możemy pozbierać. E, Mamy jakieś dwie szpulki prowadzące do kolejnego pomieszczenia. Tylko że oczywiście jeżeli są dwie szpulki obok siebie, to nie możemy przez nie przejść. No ale tą pierwszą można by spróbować zniszczyć za pomocą którejś z pomarańczowych dyskietek. E, Tutaj może tą sobie przepchniemy w lewo, żeby bezpiecznie zebrać tą spinkę. No i teraz możemy no choćby tą dyskietkę przepchnąć w prawo, albo też możemy tą zrzucić. Wtedy pierwsza z tych szpulek zostanie zniszczona. I już w razie czego będziemy mogli tą szpulką się przedostać do tego następnego pomieszczenia. Ale to na razie sobie zostawimy, bo to jest szpulka jednostronna, więc już nie będziemy się raczej mogli wrócić. Więc najpierw się zajmiemy jeszcze dokończeniem tego pomieszczenia z pomarańczowymi dyskietkami. Teraz weźmiemy sobie też tą spinkę. No to tak, w dół już poszliśmy. Mamy tutaj te spinki zebrane z pomiędzy tych pomarańczowych dyskietek. Teraz przejdziemy się w prawo, zobaczymy, co się tutaj dzieje dalej. Możemy sobie zebrać te spinki, te spinki też, tylko oczywiście ze spacją, bo jakbyśmy teraz poszli w dół, no to ten kamień oczywiście by za nami spadł. No i teraz znowu sobie pójdziemy w dół. Hmm, I też mamy jakąś szpulkę jednostronną prowadzącą w lewo. Trochę też problem jest z tą spinką, która jest tutaj po lewej stronie. Bo jakbyśmy chcieli się do niej dostać tam od góry, no to te kamienie nam zasypią drogę prowadzącą na dół. A jakbyśmy chcieli ją wziąć jakoś od dołu, no to też nam te kamienie przysypią szpulkę. Nie będziemy wtedy za bardzo mogli mm, dostać się do tego pomieszczenia tam po lewej stronie. Tam w tym pomieszczeniu jest czerwona dyskietka. Widzimy też, że są dwie szpulki, które są na razie przyblokowane przez zielone pola. Hmm, no też to jest dosyć takie skomplikowane, że nie za bardzo wiadomo, o co chodzi. E, w ogóle tak, to pomieszczenie z żółtymi dyskietkami, tam gdzie też jest dużo piorunków, to jest to pomieszczenie, do którego można dostać się od lewej strony. Jakbyśmy dostali się tam od lewej strony, to moglibyśmy sobie odblokować tą szpulkę. No ale i tak się nie przedostaniemy do tego pomieszczenia z czerwoną dyskietką i ze spinkami, bo ta druga szpulka też jest przyblokowana. Hmm, czyli jakby to zrobić? Czy iść najpierw od lewej strony? Myślę, że nie. Trzeba jednak jakoś wejść tutaj. Tylko jeszcze pytanie, co z tą spinką? Czy ją teraz zabierać? No bo tutaj teraz w lewo pójść nie możemy, bo te kamienie nam wtedy całkowicie odetną drogę na dół. Czyli lepiej chyba przejść do tej szpulki i w ogóle wejść do tego pomieszczenia, a tą spinkę na razie po prostu zostawić. Bo i tak z tego pomieszczenia będziemy musieli jakoś wyjść, używając tej czerwonej dyskietki. Bo jak do niego wejdziemy, no to nie mamy żadnej już z niego drogi wyjścia. No kurde, skomplikowane to też wszystko jest. Czyli wchodzimy sobie do tego pomieszczenia. Tutaj jeszcze trzeba jakoś dobrze te kamienie rozłożyć, żeby się nie zablokować jakoś tymi kamieniami. Mamy dyskietkę, możemy tutaj zjeść to zielone pole, jedna szpulka będzie odblokowana. No ale teraz jesteśmy w tym pomieszczeniu zamknięci, czyli musimy tą czerwoną dyskietkę gdzieś podłożyć. Moglibyśmy ją niby podłożyć tutaj, mielibyśmy dostęp do tego pomieszczenia z żółtymi dyskietkami i do całej reszty planszy. E, tylko że i tak musimy wrócić się jeszcze po tą spinkę, która została tam na zewnątrz. Czyli chyba lepiej będzie jednak podłożyć tą dyskietkę tutaj i rozwalić tą szpulkę.
To wtedy będziemy mogli sobie wziąć tą spinkę, która tutaj została. Ale i tak nie możemy teraz przejść z tego pomieszczenia w lewo, ponieważ jest przyblokowana szpulka. Dlatego musimy się wrócić na lewą stronę i jednak do tego pomieszczenia z żółtymi dyskietkami wejść tam od lewej strony, tam gdzie byliśmy na początku. No dobra, to jesteśmy w tym pomieszczeniu z żółtymi dyskietkami. Od razu sobie tutaj pójdziemy odblokować tą szpulkę. I teraz tak, trzeba by się rozejrzeć, gdzie tutaj są te piorunki, bo jest ich tutaj bardzo dużo. One są chyba dookoła każdej z tych żółtych dyskietek, tak mi się wydaje. Tutaj też jest piorunek i nad tymi dyskietkami też są piorunki, tylko na razie ich nie możemy powyjadać. Mamy cztery żółte dyskietki i jest też pytanie, gdzie ich trzeba będzie użyć. Wydaje mi się, że gdzieś tutaj wyżej. Tutaj znowu jest bardzo dużo piorunków. No i strasznie dużo piorunków na tej planszy jest. Trzeba będzie bardzo tutaj na nie uważać. Tutaj też piorunki. I jak one tutaj były ułożone, te piorunki? Chyba w takiej jednej linii, wszystkie obok siebie. Na pewno jeszcze dwa po prawej i dwa po lewej. Tak, i czy jeszcze jakieś piorunki? Na pewno jest też obok wyjścia, to musimy sobie koniecznie zapamiętać. Ale tutaj chyba już więcej piorunków nie ma, czyli możemy te wszystkie zielone pola wyjeść, żeby tutaj było jak najwięcej miejsca. No i jak widać, mamy kilka spinek, do których nie mamy teraz dostępu. Tak samo do wyjścia nie mamy dostępu. Czyli tych żółtych dyskietek będziemy musieli użyć tutaj. Jedną byśmy podłożyli tu, gdzie teraz Murphy stoi. To otwieramy sobie drogę do wyjścia i do jednej spinki. A drugą tutaj, to wtedy dostaniemy się do wszystkich spinek jednocześnie. Tutaj jeszcze mamy jakieś pomieszczenie z nożyczkami. Ale to jak do niego wejdziemy, to potem tam zniszczymy te nożyczki i wydostaniemy się tutaj do tego pomieszczenia po lewej stronie. Tylko na razie znowu trzeba powyjadać te piorunki. Tutaj na pewno po prawej, po lewej, na górze też były.
Jeszcze jeden na pewno na górze. No i czy jeszcze jakieś były, czy to już wszystko? Chyba wszystko. No to znowu sobie zjemy te wszystkie zielone pola. Tutaj też potrzebujemy dwóch żółtych dyskietek. Eee, czyli tutaj drogę dla przepychania tych dyskietek mamy już zrobioną. Eee, no to musimy teraz się zastanowić, jak te dyskietki wypchnąć z tego pomieszczenia. Eee, z tamtą po lewej nic nie możemy zrobić, tak samo z tą drugą i z tą trzecią. Jedyne, co możemy zrobić, to jakoś przepchnąć tą dyskietkę w lewo, bo tutaj jest zrobione trochę miejsca. Tutaj też sobie zjemy te pola z piorunkami, ile się da. No i będziemy nad resztą się zastanawiać w kolejnej części. Jestem z powrotem. No i teraz tak, jak jesteśmy tutaj na górze, to możemy sobie na przykład tą dyskietkę teraz wypchnąć. I od razu ją ustawimy sobie na miejscu. Niech będzie, że na przykład tutaj. Tak samo możemy sobie wypchnąć teraz tą dyskietkę. Też już tutaj nie ma z tym żadnego problemu. I też ją sobie ustawimy tutaj po lewej stronie. O, dokładnie w tym miejscu, żeby do dwóch spinek naraz się dostać. Teraz może wejdziemy sobie jeszcze po tą spinkę, tylko ostrożnie, bo tutaj na pewno był piorunek na tym pierwszym zielonym polu. O właśnie. Teraz możemy tą dyskietkę sobie przepchnąć maksymalnie w lewo. Tylko że po lewej stronie już mamy dwie dyskietki ułożone, czyli musimy ją przepchnąć w prawo do tej drugiej części pomieszczenia. I ją sobie podkładamy tu, żeby dostać się do trzech spinek naraz. No i została nam już ostatnia żółta dyskietka. Tylko też ostrożnie, bo tutaj na pewno były piorunki obok niej. Przepchniemy ją sobie trochę w dół. Teraz w lewo, tylko nie do samego końca, żeby, e, żebyśmy mogli ją przepchnąć jeszcze w górę. Czyli zrobimy to sobie właśnie tak. I znowu przepychamy ją w prawo.
Teraz do góry. O, i zostawimy ją dokładnie na tym miejscu. Czyli jak mamy te dyskietki rozłożone, to możemy iść do, do detonatora i je sobie zdetonować. Dobra, bierzemy sobie teraz te wszystkie spinki, do których nam się już zrobił dostęp. O, musimy koniecznie tą zebrać, żeby odblokować sobie szpulkę. Teraz idziemy na prawą stronę, bierzemy te cztery spinki. No i zostało nam jeszcze to pomieszczenie z nożyczkami. E, Tutaj będziemy musieli te nożyczki zniszczyć po lewej stronie, żeby dostać się do tych dwóch spinek i zrobić też sobie dostęp do tej szpulki wyjściowej z tego pomieszczenia. Ok, to mamy zrobione, czyli bierzemy ostatnie dwie spinki, wychodzimy stąd. No i idziemy już prosto do wyjścia, tylko musimy uważać, bo tutaj był piorunek przy samym wyjściu. Dobra, teraz możemy już bezpiecznie wejść. No i za pierwszym podejściem nam się udało tam również ciężką misję osiemdziesiątą dziewiątą pomyślnie ukończyć.